Piotra.
I Pawła. Wykłady z ekonomii.
Wykłady z ekonomii.
Zapraszamy!
Zapraszamy.
Zadanie pierwsze z kursów walutowych brzmi następująco. Ile wyniesie procentowa zmiana kursu euro, a ile procentowa zmiana kursu złotego, gdy zauważysz zmianę kursu euro na złotówkę trzy i pół do euro na złotówkę trzy dwadzieścia w ciągu miesiąca? Ile wynosi zmiana wartości euro i złotego? Mamy tak naprawdę w tym zadaniu dwa, może nawet trzy pytania. Pierwsze pytanie to ile wyniesie procentowa zmiana kursu euro? Drugie, ile procentowa zmiana kursu złotego? I trzecie, ile wynosi zmiana wartości euro i złotego? Czyli trzy pytania. Jak należy wykonać takie zadanie? Po pierwsze, korzystamy z jednego, jedynego wzoru, jaki poznajemy i poznamy na tym kursie, na zmianę kursu walutowego, który powinniście już kojarzyć z tematów mm, odnośnie efektywnej, realnej i nominalnej stopy procentowej. Brzmi ona nas, wygląda ten wzór następująco, czyli K końcowe minus początkowe przez początkowe. I najpierw policzę normalnie, powiedzmy, dłuższą metodą, natomiast później szybko pokażę Wam metodę krótszą. Powyższe w treści zadania dane, jakie mamy, czyli euro na złotówkę trzy przecinek pięć i euro na złotówkę trzy przecinek dwa, odnoszą się do euro. Stąd, jeżeli chcemy obliczyć procentową zmianę euro, wygląda ona w ten sposób. Delta K dla euro to trzy dwadzieścia minus trzy i pół przez trzy i pół razy sto procent. Wynik to minus osiem przecinek sześć procent. To wynik do procentowej zmiany kursu euro. Odpowiedź jest następująca, że powyższa zmiana kursu walutowego oznacza deprecjację euro o osiem i sześć dziesiątych procent. Teraz obliczamy procentową zmianę kursu złotego. Tutaj mamy troszeczkę więcej zabawy. Wynika to z faktu, że chcę najpierw udowodnić Wam, skąd ta cała zależność wynika. I mamy taki kurs początkowy. Kurs początkowy to trzy i pół euro na P L N, jest taki zapis. Co to oznacza? Że za jedno euro trzeba zapłacić trzy i pół złotego. Stąd pytanie, ile euro trzeba zapłacić za jedną złotówkę?
Odpowiedź x to się równa zero przecinek dwieście osiemdziesiąt sześć euro. Ok. Teraz kurs końcowy trzy przecinek dwa euro na P L N. Stąd pytanie, ile euro będziemy mieli do zapłaty za jedną złotówkę, ale przy kursie początkowym trzy dwadzieścia. Y to się równa zero przecinek trzysta trzynaście euro. Ok. No i co? I mając K końcowe dla złotówki i K początkowe, podstawiamy również do tego wzoru. Delta K dla P L N to się równa. Dla K końcowego mamy zero przecinek trzysta trzynaście minus zero przecinek dwieście osiemdziesiąt sześć przez zero przecinek dwieście osiemdziesiąt sześć razy sto procent to się równa dziewięć przecinek cztery. Odpowiedź to powyższa zmiana kursu złotego oznacza aprecjację złotego o dziewięć przecinek cztery procent. A jaka jest szybsza metoda? Spójrzcie. Delta K P L N. I co teraz zrobię? Popatrzcie tu. Zapiszę trzy przecinek dwa, trzy przecinek pięć przez trzy przecinek pięć razy sto procent. Na razie przepisałem, nic więcej, ale tym razem będzie jeden przez. Przecież to jest nic innego, jak to, co tutaj rozpisałem. Zwykła proporcja. To tutaj. I wynik jest dokładnie ten sam oczywiście. Mam nadzieję, że zastosujecie jeden z tych modeli, met z tych, jedną z tych metod we właściwy sposób. Która jest poprawna? Obie. To od Was zależy, którą zastosujecie. Ok, dzięki.